Witam Was wszystkich serdecznie. Wczoraj byliśmy świadkami kolejnego udanego czwartku polskich drużyn w europejskich pucharach. Na samym początku Jagiellonia co prawda przegrała dwa do zera z Cercle Brugge, natomiast po zaliczce z pierwszego spotkania awansowała do jednej czwartej Ligi Konferencji Europy, no a później Legia Warszawa odrobiła straty, pokonała Molde dwa do zera, no i też dołączyła do tego grona. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na kilka wniosków z mojej strony po tych spotkaniach, no i też omówienie sytuacji w rankingu UEFA, no a tam jest pewien przełom. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też do subskrypcji. Zbliżamy się do pięciu tysięcy, brakuje już tak naprawdę kilku subskrypcji, także zachęcam do dołączenia do tej społeczności. Zacznę chronologicznie od tego pierwszego spotkania. Cercle Brugge wygrało dwa do zera z Jagiellonią Białystok, no ale drużyna trenera Siemieńca awansowała do kolejnej rundy. Od samego początku meczu można było się spodziewać, że w dalszej fazie tego spotkania tak samo to spotkanie będzie wyglądało, a więc Cercle atakuje, stara się odrobić straty, no a Jaga przede wszystkim broni i szuka okazji do kontrataku. Natomiast ta faza przejściowa z defensywy do ofensywy w Jagiellonii w pierwszej połowie funkcjonowała bardzo słabo. W pierwszej części tego spotkania Jagiellonia oddała tylko jeden strzał i to ze stałego fragmentu gry. Nie oddała żadnego strzału z akcji. Brakowało takiego szybszego rozprowadzenia ataku. No a Cercle już w ósmej minucie tego spotkania strzeliło bramkę po uderzeniu z dystansu. Zabrakło mi trochę w tamtej sytuacji do skoku przede wszystkim Flacha, no ale też Imaza. No i zrobiło się nieciekawie, no bo Cercle tak na dobrą sprawę miało tylko jeszcze dwie bramki do odrobienia. Druga połowa dla Jagiellonii zaczęła się równie nerwowo, no bo stracona bramka już w pięćdziesiątej minucie tego spotkania, pięć minut po wznowieniu drugiej połowy. Taka sekwencja błędów w defensywie Jagiellonii, to czasem Jagiellonii się zdarza, czasem nie pada po tym bramka, natomiast tym razem Enzo Ebosse pozostawił zbyt wiele miejsca napastnikowi Cercle, no i zrobiło się naprawdę bardzo nieciekawie, no bo Cercle było nakręcone. Belgowie po tej drugiej strzelonej bramce atakowali wręcz szturmowo, natomiast uważam, że to był taki kluczowy moment tego spotkania, że Jagiellonia to wytrzymała. Mieliśmy też zmianę na boisku, pojawił się Romańczuk i Czurlinow i to też było ważne, no bo ci piłkarze potrafili się nieco dłużej utrzymać przy piłce, wygrywali ważne pojedynki, przede wszystkim bije tutaj do Tarasa Romańczuka i też to dawało czas Jagiellonii. I oczywiście Jagiellonia Białystok kontroli nad tym spotkaniem nie miała. Myślę, że trener Siemieniec nie jest zadowolony do końca z tego, jak wyglądała wczoraj jego drużyna. Natomiast gdy spojrzymy sobie na suche fakty, suche liczby, no to zauważymy, że Cercle tak na dobrą sprawę nie stwarzało zbyt dużego zagrożenia takiego bezpośredniego pod bramką Jagiellonii. Oczywiście ta bramka numer dwa to była sytuacja bardzo dobra dla Cercle, wręcz stuprocentowa, jak mawia klasyk. Gdy spojrzymy sobie na wartość expected goals w tej sytuacji, no to był on dosyć spory, natomiast gdy spojrzymy sobie na inne okazje, no to tak na dobrą sprawę drugą najlepszą sytuacją w tym współczynniku expected goals był strzał Bruninho z piętnastej minuty o wartości zero przecinek dwanaście. Także pomimo tego, że Cercle cały czas miało inicjatywę, to nie potrafiło w taki bezpośredni sposób zagrozić bramce Jagiellonii. Nie potrafiło skonstruować sobie takiej stuprocentowej sytuacji, no w zasadzie oprócz tej drugiej strzelonej bramki. Także Jagiellonia całkiem nieźle broniła swoje pole karne, pomimo tego chaosu, które, który tam właśnie panował. No a gdy spojrzymy sobie tak generalnie na ten dwumecz, no to tak w ramach ciekawostki, Cercle stworzyło sobie więcej sytuacji w Białymstoku niż w Brugii. Ten wczorajszy obraz meczu mógł trochę mylić, no bo Cercle dominowało, Cercle narzucało warunki, natomiast stworzyło sobie mniej sytuacji niż w tym pierwszym spotkaniu. W pierwszym meczu ta wartość expected goals po stronie belgijskiej drużyny wynosiła jeden przecinek czterdzieści osiem, no a wczoraj jeden przecinek czternaście. Także myślę, że z przebiegu tego dwumeczu Jagiellonia zasłużyła na ten awans. Może to nie był awans pewny, może on nie był przekonujący, natomiast gdybym miał wybrać jedną z tych dwóch drużyn, które zasłużyły bardziej na ten awans do jednej czwartej Ligi Konferencji Europy, to wybrałbym właśnie Jagiellonię Białystok. I dobrze, że polskie drużyny w końcu potrafią takie spotkania przepychać. Jagiellonia wczoraj w Brugii cierpiała, natomiast była w stanie utrzymać ten korzystny wynik i awansować do kolejnej rundy. W poprzednich latach po stronie polskich zespołów trochę właśnie tego brakowało. Teraz przejdę już do tego spotkania Legii Warszawa z Molde. Stołeczna drużyna wygrała dwa do zera, no i wygrała zasłużenie. Zdecydowanie inaczej, zdecydowanie lepiej podeszła do tego spotkania. Grała rozważniej, grała spokojniej, była cofnięta w niskim, średnim pressingu, zamykała przestrzenie, no a jak wiemy, jak widzieliśmy w tym pierwszym meczu, z tych przestrzeni Molde po prostu żyje. Oczywiście Legia miała w tym spotkaniu odrabiać straty, natomiast można to robić właśnie w taki sposób, często nie mając piłki. Świetnie funkcjonowały te fazy przejściowe w Legii z defensywy do ofensywy, tak Legia często stwarzała zagrożenie i może w taki sposób do siatki nie trafiła, natomiast sporo sytuacji w taki sposób sobie stworzyła. Gdy spojrzymy sobie na expected goals, to ono wyniosło prawie trzy, dwa przecinek dziewięćdziesiąt sześć, także tych bramek po stronie Legii mogło być nawet więcej. Myślę, że warto pochwalić za to spotkanie Pawła Wszołka, który zaliczył fantastyczną asystę przy bramce Morishity. To jak wymanewrował dwukrotnie bocznego defensora Molde, to było coś fantastycznego. Do tego zanotował najwięcej celnych dośrodkowań spośród wszystkich piłkarzy Legii Warszawa, cztery na dziesięć, przyzwoita skuteczność. Do tego wygrał osiem na piętnaście pojedynków ofensywnych, też najwięcej po stronie warszawskiej Legii, no i generalnie wykreował najwięcej sytuacji. Ten współczynnik expected assists był na poziomie zero przecinek osiemdziesiąt pięć. Warto też pochwalić Morishitę za to, jak odnalazł się w polu karnym w sytuacji bramkowej. Coraz lepiej czuje się w szesnastce rywala, pomimo tego, że ten wczorajszy mecz nie był jakiś wybitny w wykonaniu Japończyka, no to i tak za tego gola należą się gratulacje. No i też gratulacje należą się Markowi Gualowi, który również trafił do siatki. To był ten decydujący gol. Tak zastanawiałem się podczas wczorajszego spotkania po tych zmarnowanych sytuacjach Guala, jak on może trafić inaczej do siatki, jakiej sytuacji on potrzebuje, aby wreszcie strzelić się bramkę. No i to się wydarzyło. Strzał prosto w bramkarza, no ale golkiper Molde popełnił fatalny błąd. Bramka zdecydowanie na jego konto, no ale strzał był w światło bramki, więc jest to gol Marka Guala, także trafił wreszcie do siatki, no choć sytuacji do tego, aby strzelić bramkę, miał kilka lepszych. Przede wszystkim trzeba jednak chwalić defensywę Legii Warszawa za to spotkanie. W mojej opinii to był właśnie klucz do awansu w tym meczu, no a przecież Legia w ostatnim czasie w obronie miała naprawdę spore problemy, a gdy spojrzymy sobie na to spotkanie, to Molde co prawda oddało osiemnaście strzałów, natomiast tylko cztery z tych sytuacji były groźne, przekraczały X G na poziomie zero przecinek jeden. Reszta z tych sytuacji, no to były to sytuacje relatywnie niegroźne, także błędy oczywiście w defensywie Legii się przydarzały, natomiast w porównaniu do tych poprzednich spotkań było ich zdecydowanie mniej. Myślę, że warto pochwalić Kapuadiego za to spotkanie, który spośród wszystkich piłkarzy Legii zanotował najwięcej przechwytów, no bo aż dziewięć. Też warto pochwalić Artura Jędrzejczyka, który pokazał, że można na niego liczyć. On naprawdę w tym meczu dał radę, no a przed spotkaniem wielu kibiców Legii Warszawa miało wobec niego spore wątpliwości, jak poradzi sobie na europejskim poziomie. No i też warto pochwalić Kacpra Tobiasza, który ostatnio nie grał, no a tutaj wszedł między słupki, zachował czyste konto, obronił trzy strzały z dosyć bliskich odległości. Gdy spojrzymy sobie na ten współczynnik oczekiwanych straconych bramek po stronie Kacpra Tobiasza, to wyniósł on niemalże jeden, także zaliczył świetne wejście między słupki Kacper Tobiasz. Oczywiście to nie był występ idealny, były pewne problemy w komunikacji z defensywą, natomiast było ich naprawdę niewiele. W mojej opinii Kacper Tobiasz tym spotkaniem wygrał na obecny moment rywalizację z Vladanem Kovačeviciem. I należy się też spora pochwała dla środka pola Legii Warszawa, który funkcjonował zdecydowanie lepiej niż w Norwegii. Te przestrzenie pomiędzy formacjami były mniejsze, był doskok, była agresja, dobrze funkcjonował pressing, dobrze funkcjonowało też to odcinanie od podań Molde, co w mojej opinii też w tym meczu było kluczowe. Dobrze łączył tą defensywę z ofensywą w pomocy Bartosz Kapustka, dobrze wyprowadzał akcję. Też w mojej opinii niezłe wejście zaliczył Gonçalves, który też był w stanie kilka razy dobrze rozprowadzić atak Legii Warszawa. Przede wszystkim świetnie w środku pola funkcjonował Rafał Augustyniak. Gdy spojrzymy sobie na jego liczby, no to zobaczymy, że wygrał siedem na dziesięć pojedynków defensywnych, najwięcej po stronie Legii Warszawa. Wygrał trzy na trzy pojedynki w powietrzu. Też jest to po stronie Legii Warszawa wysoki wynik, no bo drugi, no i zanotował też aż osiem przechwytów. Drugi po Steve'ie Kapuadim, ex aequo z Maxim Oyedele, którego też warto pochwalić za wejście w tym spotkaniu, bo zanotował sporo przechwytów, wiele razy odbierał piłkę, no a pamiętajmy, że zameldował się pod koniec tego regulaminowego czasu gry, chyba już w doliczonym czasie tego spotkania, także warto docenić to wejście Maxiego Oyedele, no bo też asysta, grał żwawiej, był tak jakby nieco bardziej rześki w tym spotkaniu Maxi Oyedele, jeśli można tak to określić, przy nim też można postawić plusik. I oczywiście Legia Warszawa w pierwszym meczu popełniła masę takich kardynalnych błędów. Pewnie gdyby mierzyła się z zespołem lepszym, to byłoby to już nie do odrobienia. No ale mierzyła się z Molde, Legia się podniosła, odrobiła straty i w mojej opinii zasłużenie awansowała do jednej czwartej Ligi Konferencji Europy. W rewanżu zagrała bardzo rozważnie, bardzo cierpliwie, w taki wyważony sposób, pomimo tego, co ostatnio działo się w klubie, jaki chaos tam panował, także za to Legii należą się gratulacje. Także oficjalnie mamy dwa polskie zespoły w ośmiu najlepszych Ligi Konferencji Europy i oczywiście dalej już będzie bardzo ciężko, no bo rywale polskich drużyn są już zdecydowanie bardziej wymagający niż w tej jednej ósmej po stronie Legii Warszawa. Jest to Chelsea, pierwsze spotkanie odbędzie się dziesiątego kwietnia w Warszawie, no a Jagiellonia Białystok w ten sam dzień zmierzy się w Hiszpanii z Realem Betis. Rewanże tydzień później, także ja osobiście podchodzę do tych spotkań w taki sposób, że polskie drużyny mogą, a nie muszą. W tym sezonie już naprawdę bardzo dużo zrobiły, choć chociażby Legia Warszawa na samym początku fazy ligowej Ligi Konferencji Europy pokazała, że Real Betis pokonać można, także Jagiellonia być może da radę, no a Chelsea no będzie ciężko, no ale kto wie, Legii osobiście bym absolutnie nie skreślał. Przynajmniej nie tak ostatecznie w stu procentach, no ale to nie jest koniec pozytywów na dzień dzisiejszy. Przejdźmy teraz do rankingu UEFA. Zacznijmy od wyników rywali polskich drużyn w europejskich pucharach. Zacznijmy od Ligi Europy, gdyż tam mierzyła się drużyna szkocka. Rangers przegrało z Fenerbahce dwa do zera, natomiast awansowało do kolejnej rundy Ligi Europy po rzutach karnych, także Szkocja dalej w tym sezonie pozostaje w grze. Natomiast, co kluczowe dla Polski w rankingu UEFA, F C Lugano pokonało pięć do czterech N K Celje, natomiast po karnych to słoweńska drużyna awansowała dalej, także Lugano odpadło i odpadła też rzecz jasna Kopenhaga po dwumeczu z Chelsea. Wczoraj przegrała jeden do zera, no i londyński zespół awansował oczywiście dalej. Także oficjalnie można otwierać się szampany. Polska awansowała na piętnaste miejsce w rankingu UEFA, który prezentuje się następująco. Na miejscu czternastym Szkocja, która dołożyła zero przecinek dwa punkta za awans oczywiście Rangersów. Na miejscu piętnastym Polska, która dołożyła zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta za dwa awanse polskich zespołów, no i też zwycięstwo Legii Warszawa. Dania nie dołożyła wczoraj nic, no a Szwajcaria dołożyła zero przecinek cztery punkta za zwycięstwo Lugano, natomiast nie dołożyła kolejnej premii za awans szwajcarskiej drużyny. I co też ważne, Dania i Szwajcaria nie ma już przedstawiciela w europejskich pucharach, a to oznacza, że Polska skończy przynajmniej na tym piętnastym miejscu. Na to miejsce piętnaste w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym dwudziestym siódmym da dwóm polskim zespołom eliminację Ligi Mistrzów, a łącznie pięciu drużynom eliminację europejskich pucharów. Jeszcze jakiś czas temu wydawało się to nierealne, teraz stało się rzeczywistością. To jest naprawdę krok milowy w polskiej piłce. A piękna przygoda polskich drużyn w pucharach trwa dalej i oczywiście teraz na ich drodze stoją wielkie piłkarskie marki, natomiast tak w stu procentach zarówno Legii, jak i Jagiellonii w tych dwóch meczach bym nie skreślał, no bo oba zespoły pokazały w tej edycji tych rozgrywek, że są w stanie zaskoczyć. Natomiast nie zmienia to faktu, że zarówno Chelsea, jak i Real Betis w tych dwóch meczach będą absolutnymi faworytami. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych wczorajszych spotkań w wykonaniu polskich drużyn w europejskich pucharach, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrypcji, zbliżamy się do pięciu tysięcy, brakuje kilku subskrypcji, także zachęcam do dołączenia do tej społeczności. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcje serdecznie dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!